Cześć! Dzisiaj pokażę Wam pajęczą ucieczkę Z-Bloba i Bunchu. Ma 44 elementy, a wydanie nastąpiło 2023 roku. No i kosztuje 17 zł bez grosza katalogowa. Może teraz tak będę mówił. I tak mamy tutaj ten pajączka i takie coś. Tutaj mamy pajęcza ucieczka Z-Bloba i Bunchu. O, tutaj mi akurat wyskoczył ten Bunchu. Chyba. I tak tutaj są takie elementy i znaczy, że to chyba są takie rzeczy, dzięki którym ten króliczek się w powietrzu unosi, znaczy Bunchu. No ale dobra, może już otworzę, a w ogóle to chyba obniżę nawet. O! Tutaj zawsze w tych polybagach na dole dużo elementów widać, bo jest takie przezroczyste. I można sobie dopatrzyć coś. O. Dobra. Jestem ciekawy, czy instrukcja będzie taka normalna, czy jakieś obrazki będą. O i dobra, mamy 44 elementy. Króliczek. O, instrukcja ciekawa, różowa, kolorowa. Mamy tutaj takie i mamy tutaj Z-Bloba, który się chyba topi. Aha. Dobra, ciekawe. A i tutaj jest jeszcze Zoe i Mateo. A, bardzo ciekawe. Bo właśnie tutaj mamy w 7 krokach tego pajączka. I tutaj w 7 krokach też tą skalną półkę. Może sobie właśnie zacznijmy od tej skalnej półki. Albo najpierw od tego Z-Bloba. O, mamy tutaj taką zwykłą główkę minifigurki. I mamy gdzieś tu, tutaj. No i tak. No ale dobra, może przyspieszmy to budowanie.
No i jest zbudowane. I tak. I tutaj chyba powinienem umieścić Bunchu, <clears throat> że chyba ten pajączek go porwał. Ale dobra, może od nowa. <clears throat> Może weźmy sobie te dwie figurki na bok. No, nawet nie wiem, czy ich można nazywać minifigurkami. No i zacznijmy sobie od tego kawałka terenu. On jest na takiej różowej, zaokrąglonej płytce. I tutaj chyba rosną jakieś dwa grzybki. Tutaj mamy taki klocek, żeby był efekt, że Bunchu w powietrzu wisi. O. I że niby te dwa kijki go utrzymują. Znowu mi się popsuło. Tutaj dość często odpada ten przezroczysty klocek i ten jumper 2 na, znaczy 1 na 2, na którym jest <clears throat> właśnie ten klocek. I tutaj mamy takie dwa kijki, które można ruszać. I one, że niby trzymają Bunchu. Znaczy, że on się unosi w powietrzu. I on jest też tutaj na takich skałkach. I nie wiem, czy te dwa grzybki też, sądząc po tym, czy one są też dobre, czy złe. No ale dobra. No to już wszystko, więc przejdźmy do pajączka. On chyba, żeby był bardziej stabilniejszy, to na takim przezroczystym klocku go dali. No, chyba on powinien być bardziej rozszerzony, czyli tak. Tutaj mamy taki jad, jakby chyba. Mamy dwa oczy, dwoje oczu, które mają też taką białą kreskę nad tym, widzicie. I ma zielone kolce jako no łapy, nie wiem, czy to można nazwać łapami, no nóża, jako nóża. To jest zamontowane wszystko na tych, więc można to tak ruszać i ten pająk może jakby trzymać swoją ofiarę. Chodziło mi na początku o to, żeby się gdzieś zaczepił, ale jak tak patrzę, o, no prawie się trzyma. Dobra, weźmy mu to wszystko już do pierwotnego stanu.
I tak, to ten pająk jest na takim czarnym elemencie pajęczyny. Tutaj mamy biały element sztabki. Na takim, tutaj są też dwa takie różowe klocki. I też to na takim, od spodu to wygląda tak. Dano tutaj ciekawy przezroczysty klocek, który chyba robi, żeby wszystkie te były równe. No i to jest chyba tak, że Z-Blob i Bunchu idą sobie tutaj. Nagle za tego wyskakuje pająk, porywa ich. Z-Blobowi udaje się uciec, ale pajączka, znaczy jakiego pajączka? Bunchu umieszcza tutaj, niewoli jakby. I aha, ha, ha. I teraz tutaj pająk go strzeże, a Z-Blob za tym jest i próbuje go uratować. No i może teraz się nim przyjrzyjmy, znaczy no Z-Blobowi i Bunchu, więc mega pajączka na bok. I tak może najpierw Bunchu, bo to jest jeden element. No to jest ten pluszaczek. Tutaj jego łapki możemy wpiąć do rączek minifigurki. Taką twarz, taka z serduszkiem, taka jakby smutna troszeczkę, ale jednocześnie taka, no nie wiem w sumie. Tutaj mamy taki srebrny nadruk. Z tyłu nic, ogonek. No i mamy Z-Bloba teraz, który się składa z trzech elementów. Takiego przezroczystego na głowę. Takiej główki zielonej minifigurki z takimi oczkami oraz takiego ciała. Po prostu też są takie podobne do Bunchu. Mamy zwykłe dwa oczka i je wpinamy do reszty ciała. Tutaj mamy takiego przezroczystego o. No nie wiem, czy można to tak, znaczy no nie wiem w sumie, jak to nazwać. To można albo tak, żeby było o, albo też możemy to przekręcić i żeby Z-Blob miał tutaj to spływające z przodu, ale chyba lepiej wygląda z tyłu. O tak.
I tak trochę tutaj. No i dobra. No i to wszystko o tych figurkach. No więc teraz części zapasowe. A jest to ten zielony kolec, który służy jako odnóża pająka. Taki zielony groszek. Ta ostrość ciągle łapie nie to, co trzeba. Dawaj, nie to, co w tle. Aj tam. Dobra. I mamy jeszcze ten tile okrągły, jakby z nadrukowanym tym oczkiem. I to, tak jak się przyjrzycie tutaj, to jest taka naklejka. Czy może się ostrość zrobić? A chyba się nie zrobi. No, ta ostrość to jest chyba najostrzej jak można. No ale tutaj jest taka... O coś się... Tu jest... O, naklejka. Jakby Lego... Dobra. Już nie będę się trudził pokazywaniem tego, znaczy jakby Lego nakleja na to naklejki i mówi, że to nadruk. Znaczy w sumie na niektórych no to nadruk. Nie widziałam tam tej naklejki. Ale tutaj to no widać, że to jest taka naklejka jakby przez firmę Lego naklejona. No i ona no znaczy nie, no dobra tam. I trzy elementy zapasowe. I właśnie ciekawe, czy elementy zapasowe się liczą do tych zwykłych klocków. Muszę policzyć. Pająk składa się z 24 elementów, o ile się nie pomyliłem. A to łącznie z Bunchu z 17 elementów. Jeszcze plus 3 w Z-Blobie. No i nie, podliczyłem to wszystko, no i wychodzą 44 elementy, więc te jakby są dodatkowe i nie liczą się do tych elementów, które, no znaczy do liczby elementów, do tych elementów. One są jakby podłożone, no i no, zapasowe po prostu. No i to by było już wszystko. Hmm? Oj. O, ale naprawdę mięciutkie to.